Dzisiaj określenie antychryst kojarzy nam się jednoznacznie. Kojarzy nam się z demonem, który wystąpił, zaatakował Jezusa Chrystusa i starł się z nim w kosmicznej bitwie, oczywiście przegrywając. Natomiast w czasach świętego Jana antychrystem były osoby, które kwestionowały bóstwo Syna i relację Syna z Ojcem, ponieważ to na osi Ojciec-Syn w mocy Ducha Świętego rozpoczęła się cała historia zbawienia. Oto Syn zostaje posłany przez Ojca. Oto Ojciec z miłości do stworzenia widzi, że potrzebna jest nadzwyczajna interwencja. I dlatego w mocy Ducha Świętego posyła swojego Syna na ten świat, aby ten świat został zbawiony. Dlatego kwestionowanie wydarzenia założycielskiego całej historii zbawienia jest, jeżeli ktoś to robi, to zasługuje na miano antychrysta, ponieważ wtedy potrafi swoim myśleniem wysadzić całą logikę działania Bożego. A przecież Pan Bóg jest miłością i Pan Bóg chce, żeby Jego Syn został przyjęty i chce, żeby ta miłość ojcowska docierała do nas poprzez akt przyjęcia zbawienia, odkupienia, którego dokonał Syn w mocy Ducha Świętego.